Prowadzenie budżetu domowego to całkiem przydatny nawyk, ale jeśli nie chcesz tego robić, to przecież nie będę cię zachęcać na siłę. Podam ci za to rozwiązanie, dzięki któremu będziesz kontrolować swoje finanse i możesz olać prowadzenie budżetu. Cześć, ja jestem Rafał Walaszek i witam cię na kanale Bogaty z Wyboru, gdzie zmieniam finansowe zagadnienia w proste pigułki wiedzy. Dziś kończymy cykl materiałów o sprawnym, szybkim i efektywnym prowadzeniu budżetu, a ten odcinek jest dla tych, którzy nie chcą go prowadzić. W poprzednim materiale omawiałem dość powiązany temat, bo ogarnianie swoich finansów przy nieregularnych zarobkach, co przyda Ci się nawet bez prowadzenia budżetu, więc jeśli jeszcze go nie widziałeś, to Cię do niego zapraszam, a teraz przejdźmy do dzisiejszego odcinka. Nie chcesz prowadzić budżetu, więc też nie będę przedłużał. Zrobisz prosty test, do którego potrzebujesz dwóch kont bankowych albo konta i subkonta. Ważne, byś mógł podzielić swoje pieniądze na pulę przeznaczoną na codzienne wydatki oraz na oszczędności. Cały test jest banalnie prosty. Zostaw sobie na koncie, z którego płacisz równowartość swoich jednych miesięcznych zarobków i przez cały miesiąc płać tylko kartą do tego konta. Całkowicie normalnie i bez oszczędzania na niczym. Żyj tak jak do tej pory, żeby nie zaburzyć wyniku, bo oszukasz tylko siebie, ale mając do dyspozycji tylko jedną wypłatę. W ten sposób nie musisz martwić się pominięciem jakiegokolwiek wydatku, ale za to pomijasz spisywanie paragonów. Na koniec miesiąca odejmij od początkowej kwoty obecny stan konta, a poznasz swoje miesięczne potrzeby. Jeżeli co miesiąc twoja pensja wynosi cztery i pół tysiąca złotych, a koszty cztery tysiące złotych, to wiesz już na początku miesiąca, że jesteś w stanie odłożyć pięćset złotych. Nie musisz czekać z przelaniem tej kwoty na konto swoich oszczędności. Zrób to od razu. Dzięki temu nie tylko budujesz poduszkę finansową, ale i ograniczasz ryzyko nadmiernych wydatków. Zostaw sobie tylko cztery tysiące złotych niezbędne do życia. W razie potrzeby pokrycia większego kosztu, jak na przykład ubezpieczenie O C, możesz przecież skorzystać z odłożonych w ten sposób oszczędności. I to wszystko, co musisz wiedzieć, by choć w minimalnym stopniu kontrolować swoje finanse przy jednoczesnym braku prowadzenia budżetu. Jedyne, na co musisz zwrócić uwagę, to by nie przekroczyć wyniku z testu, a przynajmniej nie za często, bo wiadomo, że miesiące bywają różne. Jeśli jednak chciałbyś prowadzić budżet domowy i potrzebujesz rozwinięcia wszystkich zagadnień, to przygotowałem dwunastolekcyjny kurs online, dzięki któremu twój budżet będzie szybką, prostą i skuteczną kontrolą finansów, a nie przykrym obowiązkiem. To autoreklama, a link jest w opisie pod filmem oraz przypiętym komentarzu. Jeżeli natomiast wolisz korzystać z moich darmowych materiałów, to zapraszam Cię do poprzednich nagrań. Możesz również zajrzeć do dużego filmu, w którym od razu omawiam wszystkie pomniejsze odcinki, a na dziś to wszystko. Cześć!